Z udziałem Marka Woźniaka, marszałka województwa wielkopolskiego, odbywały się targi funduszy europejskich. Jakimi środkami będzie dysponować Wielkopolska i na co będzie można wydać pieniądze, mówił podczas spotkania z dziennikarzami.
Staraliśmy się maksymalnie uzyskać dla Wielkopolski dobre zapisy programu. Gdzieniegdzie udało nam się takie sukcesy osiągnąć. Były miejsca, gdzie trzeba było przyjąć z pokorą nieustępliwość Komisji Europejskiej. Jesteśmy na etapie ostatecznego dopracowywania tekstu wszystkich dokumentów, zarówno programu, który został już podpisany przez Komisję Europejską, a który wymaga uzupełnienia o szereg dokumentów uszczegóławiających, takich jak chociażby uszczegółowienia, jak należy te wszystkie procedury prowadzić i, i czego one będą dotyczyć, jak również kryteriów oceny projektów.
W ramach Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego do rozdysponowania jest prawie dwa i pół miliarda euro. Na co będzie można je wydać?
Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego miliard siedemset sześćdziesiąt milionów i niespełna siedemset milionów euro z Europejskiego Funduszu Społecznego. Największe e, wsparcie to jest przede wszystkim dla przedsiębiorczości i wsparcie sektora badawczo-rozwojowego. To jest kwota blisko czterysta siedemdziesiąt milionów euro. Drugim takim istotnym priorytetem inwestycyjnym to jest transport, ponad czterysta milionów euro, konkretnie czterysta czternaście, i tu mamy drogi, przede wszystkim drogi wojewódzkie, to jest około sto dziewięćdziesiąt milionów euro i drogi powiatowe, gminne trzydzieści trzy miliony euro. I w transporcie oczywiście kolej, podstawowy projekt generalnie, jaki chcemy realizować w ramach naszego programu regionalnego, to jest modernizacja linii kolejowej Poznań-Piła i tabor oczywiście kolejowy. Poza tym energia to jest trzysta pięćdziesiąt trzy miliony euro, czyli przede wszystkim niska emisja. Środowisko ponad dwieście milionów, a więc wsparcie gospodarki wodno-ściekowej, gospodarki odpadami, odnawialne źródła energii, społeczeństwo informacyjne, a więc przede wszystkim dostosowanie narzędzi do współpracy pomiędzy sektorem publicznym a yy, mieszkańcem. No i fundusz społeczny to są przede wszystkim trzy priorytety: rynek pracy dwieście sześćdziesiąt pięć milionów euro, włączenie społeczne blisko dwieście milionów euro, no i edukacja to jest kwota sto pięćdziesiąt sześć milionów euro.
W W R P O zarezerwowano też środki na tak zwane ośrodki strategicznej interwencji, czyli subregiony wokół dawnych miast wojewódzkich.
Nie jest to kwota pieniędzy oddana do dyspozycji na zasadzie wydajemy na co chcemy, tylko Wydajemy na kwestie, które są zgodne z zapisami programu, a jednocześnie dla nas istotne. Robimy to wspólnie, w porozumieniu. Jest to w pewnym sensie budowa pewnej wspólnoty, która może kwestie przedyskutować, zadecydować i, i taki jest cel tego instrumentu, który wspiera terytorializację programu, czyli, czyli jest dedykowana do specyficznych, lokalnych potrzeb i potencjałów też, aby je rozwijać i w ten sposób tworzyć jakąś wartość dodaną.
Na Leszczyński Ośrodek Strategicznej Interwencji zarezerwowano dziewiętnaście milionów złotych.